Linuxowe newsy napędzane są systemem CachyOS. Cześć Linuxowi gracze, witam Was w kolejnym przeglądzie gamingowych ciekawostek. Słuchając Waszych komentarzy, zmieniam delikatnie zakres informacji i zamiast na konkretnych grach skupiam się bardziej na technologiach. Dajcie znać w komentarzu, czy taka forma bardziej Wam odpowiada. No to lecimy. Wine z kolejną aktualizacją. Otrzymaliśmy pierwszy update do Wine dziesięć. Poprawka dziesięć kropka jeden przynosi kilka istotnych zmian, między innymi usprawnione działanie klienta Battle kropka net, naprawione przekazywanie informacji na port drukowania oraz poprawki dla komunikacji Bluetooth, dzięki czemu łatwiej będzie teraz sparować urządzenia. Pojawiły się także mniejsze poprawki naprawiające dźwięki w grach, problemy z odniesieniami do plików poza katalogami gier, czy zwiększona kompatybilność z platformą dot net cztery zero. Świeży G E Proton dziewięć dwadzieścia cztery i dziewięć dwadzieścia pięć. Opublikowano świeże wydanie G E Proton dziewięć dwadzieścia cztery, a chwilę później Quick Patch dziewięć dwadzieścia pięć. Najnowsze wydanie usprawnia działanie wielu gier, ale przede wszystkim naprawia funkcję odpowiedzialną za prawidłowe wykrywanie zapisów z poprzednich gier, jak choćby w Final Fantasy siedem Rebirth czy Horizon Zero Dawn w remasterze, dzięki czemu można kontynuować przygodę tą samą postacią. Pozostałe zmiany dotyczą aktualizacji bibliotek do najnowszych wersji i usprawnień dedykowanych do poszczególnych gier. Małe poprawki w Proton Experimental. Aktualizacja nie ominęła także Protona w wydaniu Experimental. Skupiono się na dwóch konkretnych tytułach, a mianowicie naprawiono błędy w uruchamianiu The Finals, które stało się niegrywalne po ostatnim update'cie, oraz naprawiono tryb V R w grze No Man's Sky. Epic bierze się za Unreal Engine. Grając w gry działające na silniku Unreal Engine, na pewno zdarzyło się Wam trafić na losowe mikroprzycięcia. Okazuje się, że to nie wina sprzętu, systemu, ani nawet warstwy Wine. Problemem okazało się kompilowanie shaderów, które doczytują się w locie podczas grania. Epic opracowało sposób na poradzenie sobie z tym poprzez dodanie nowego systemu P S O Precaching, który przygotowuje odpowiednie shadery w tle, nie blokując pracy silnika gry. Valve blokuje agresywne reklamy. Kojarzycie namolne reklamy przewijające się przez wszystkie darmowe gry na Androidzie? Obejrzyj reklamy, aby dostać monety, diamenty czy inne żetony. Valve dodało do swojego regulaminu zapis, który zabrania takich praktyk. Oczywiście nie chodzi o całkowite wycofanie reklam, ale o to, by nie publikować gier, w których głównym modelem jest zarabianie na reklamach. Co o tym myślicie? Czy to dobry ruch ze strony Valve? Nieoczekiwany spadek liczby cheaterów. A teraz nieciekawe wieści ze sceny Apex Legends. Nieciekawe dla nas, linuxowych graczy. Choć sama gra jest już niedostępna na Linuxie, to warto wspomnieć o pewnym fakcie. W chwili wyłączenia systemów Linux z puli dopuszczonych do gry, liczba oszustów w grze drastycznie zmalała. Spadek wyniósł imponujące trzydzieści trzy procent. Pojawia się więc pytanie, czy użytkownicy Linuxa to cheaterzy? Otóż nie, sytuacja ma się zgoła odwrotnie. To oszuści odkryli, że uruchomienie oprogramowania do oszukiwania łatwiej uruchomić na Linuxie, więc to na tej platformie oparli swoje działania, robiąc przy tym czarny P R uczciwym graczom.
Uwaga na nieaktualne gry Early Access. Valve dodaje nową funkcjonalność do klienta Steam. Od teraz gry, które wydane były jako Early Access, a następnie nie były aktualizowane przez ostatnich dwanaście miesięcy, otrzymają specjalne oznaczenie, dzięki czemu użytkownicy będą mieli większą świadomość, że gra, którą instalują, może być przestarzała lub zawierać niebezpieczny obecnie kod. Sekcje We Love Games i On The Go na FlatHubie. Platforma FlatHub, pozwalająca na instalowanie oprogramowania na Linuxach, dodaje nową sekcję. Nazywa się We Love Games i zbiera w sobie wszystko, co niezbędne do grania na Linuxie. Znajdziemy tam launchery, narzędzia i gry, a także różne rozszerzenia i dodatki do dostępnych programów. Pojawiła się także sekcja On The Go, która zbiera najróżniejsze oprogramowanie wykorzystywane na urządzeniach mobilnych. Gra na silniku Godot od Blender Studio. Deweloperzy ze studia Blendera opublikowali minigrę stworzoną na silniku Godot. Blender już wcześniej współpracował z projektem, aby usprawnić przenoszenie modeli trzy D na silnik do gier, ale projekt Dogwalk może okazać się początkiem wielkiej przygody. Na razie to bardzo prosta minigra, w której słodki duży pies wraz ze swoim małym właścicielem próbują udekorować bałwana znalezionymi ozdobami, ale potencjalnie może się to przerodzić w większą grę, więc będę bacznie obserwował projekt. Sukces Kingdom Come Deliverance dwa. Na koniec chciałbym wspomnieć o premierze i wielkim sukcesie gry Kingdom Come Deliverance dwa. Gra bije rekordy sprzedaży i popularności na Steamie, zbierając bardzo dużo pozytywnych recenzji. Choć sam nie mam jeszcze gry w bibliotece, w sieci można znaleźć wiele nagrań pokazujących, że gra pracuje dobrze na Linuxie z wykorzystaniem Protona Experimental. Podobno potrzebne są małe tweaki, aby pozbyć się blokady na trzydzieści F P S, ale oprócz tego tytuł ma się na Linuxie bardzo dobrze. W tym wydaniu gamingowych newsów to już wszystko. Dajcie znać, czy zmiany przypadły Wam do gustu, a może macie jeszcze kolejne dodatkowe uwagi, które warto uwzględnić w następnych filmach. Czekam na komentarze, a my słyszymy się w sobotnich newsach. Cześć!